Ty, no, no i co, jak uważacie? Zobaczcie, jak one wyglądają.
Ładne, ładne.
Co?
Fajne.
Jedna z fajniejszych.
No.
Ale bez rzepa?
Nie, no właśnie chodzi o to, że weźcie, spróbuj to wkleić.
A no to już próbujemy.
Ja na początku byłem w szoku, mówię, ty, nie dali, nie? Trzeba będzie i reklamację jakąś coś.
No. Taki wynalazek jak z NASA.
A to taki, he, jo. A to normalnie, panie kochany, i ten. Nie.
No dobrze. Brać, kupować, nie kaprysić.
A ty już kupiłeś?
A jasne, że tak. No kupiłem, no jak inaczej.
No.
No, a ty też kupiłeś.
Y, ja dwie.
A ty dwie. A, dobrze, to masz w zapasie.
Tak, ja dwie.
Jakby ci się jedna zepsuła.
No, tak, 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 bo tak, jak w razie, tak, w ra-, tak, w razie czego, tak, mam
Jakbyś nie mógł odczepić, to masz drugą.
No to jedna na serce, a druga na rękaw, tak?
drugą. No. Tak, dokładnie.
O, dobrze.
Okej.
I to trzeba brać, bo to szybko może zejść, zniknąć.
Tak, tak, tak. Ja myślę, że to, to ta ilość tutaj to jest tak na, na chwilę.
Y, no, będzie pewnie domawiane.
No, zobaczymy.
A, a to po co mówisz, że będzie domawiane?